O Królu narodów przez nie upragniony, kamieniu węgielny Kościoła, przyjdź, zbaw człowieka, którego utworzyłeś z prochu ziemi.
Pan Jezus, który w czasie życia publicznego unikał wzmianek o swej mesjańskiej godności, raz tylko otwarcie wyznał, że jest królem. Postawiony przed sądem prokuratora rzymskiego, który mógł uznać to za zdradę stanu, powiedział: Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mego głosu. W ten sposób Jezus ukazał rozległość swego królestwa. Sięga ono wszędzie tam, gdzie żyje szukający prawdy i pragnący nią żyć, a gdy już ją pozna, miłujący jej króla. Nad jego królestwem nie zachodzi nigdy słońce, bo obejmuje ono wszystkie kontynenty. W każdym narodzie na świecie są bowiem ludzie szukający, pragnący prawdy i miłujący ją. Mapa tego królestwa obejmuje więc nie tylko chrześcijan, lecz prawe sumienia ludzi wszelkich religii, wszelkich narodów, może nawet nie należących do żadnego wyznania, a spragnionych prawdy, którą mogliby znaleźć i uznać. Pan Jezus zaś mówi: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie. Wiadomo, że takie szukanie oznacza, że Bóg już tego człowieka odnalazł i zaczyna wydobywać z cierni, w które ów beznadziejnie się zaplątał. Nikt o własnych siłach nie znajduje Boga. Gdy wbrew nadziei szczerze go szuka, dobry pasterz nadchodzi i bierze na ramiona tego, który sam już powrócić do niego nie zdoła. Jest to wielka łaska, o którą trzeba gorąco prosić. O Królu narodów, przyjdź i zbaw człowieka, którego z ziemi utworzył. Powstaliśmy z pierwiastków ziemi i obrócimy się kiedyś w proch. Ale nie będzie to wcale końcem naszego ja, które nie tylko samo przeżyje i wejdzie do wieczności, ale na nowo przyodzieje się w ciało, tym razem już niezniszczalnie złączone ze swym ja.
Modlitwa ta mówi nie tylko o jedności psychofizycznej człowieka, ale przez wspomnienie o kamieniu węgielnym, który leży u podstaw jedności budowli, włącza nas jako żywe kamienie w jedną duchową budowlę Kościoła. Czyni nas, powstałych z ziemi, uczestnikami powszechnego kapłaństwa wiernych w Kościele zjednoczonym pod berłem Króla Narodów, naszego Zbawiciela.